Witam ponownie. Dzisiejszy quest jest taki. Zaginione amulety. Młody mag spartolił swoje pierwsze wielkie zlecenie. Miał zakląć ochronną magią trzy amulety, na które złożyli zamówienie jego klienci. Gdy szedł je zanieść, napadły na niego żywiołaki i biedny mag musiał salwować się ucieczką, podczas której prawdopodobnie zgubił amulety. Mam za, za zadanie odnaleźć te błyskotki i zanieść je drwalom, którzy złożyli na nie zamówienie. Trzy naładowane amulety. Dobrze. Serafinka, pani Serafinka już jest obok mnie. Zaspany borsuk. Zaspany borsuk. Z jakiegoś powodu wjeżdżamy do zaspanego borszuka, tak? Borsuka to znaczy. To jest jakaś... To jest jakaś knajpa, nie no, jakaś oberża. No, wyjeżdżamy stąd. O, sorry. Wyjeżdżamy. No. No tu też wycięli drzewo. Elfowie to wycinają tak te drzewa, bo tutaj jest kraina elfów chyba. A może ludzi? To chyba ludzie wycinają te drzewa. A mi się wydawało, że to jest kraina elfów. Elfowie potrzebują, potrzebują dużo drzew i je wycinają. O, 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 coś we mnie strzela. To też we mnie strzelało? Oj, zgubiłem znowu Serafinkę. Zgubiłem moją panią Serafinkę. Tu drogą do przodu, prosto, szybko. Gazem, migiem. Dobra. Tą drogą potem w prawo. Tu gdzieś nie... Tu, tu jakieś krowy są. O, tu, tu, tu. Dobra, szybko. Gdzie teraz? Tu chyba. Tu? Tak, chyba tu. Dobrze jadę. Gonią mnie jacyś bandyci. O, jest Serafinka, dobrze. Całe szczęście. A ty atakujesz panią Serafinkę? No ja ci dam atakować Serafinkę. O. Młotem przez łeb.
Z szablą? Ja ci dam z szablą, a ty nożykiem się rzuca? Elfie przebrzydły.
That's all you have to offer?
O, to wszystko, co masz do zaoferowania? A ten to co za jeden? O, dobra, jedziemy. A ci to chyba... A jednak, zaatakowali. O, cholery go. Też atakujesz. O, ci dał. Dostał. Jest Serafinka przed nami, dobra. Pokonała rabusia, bardzo ładnie. Coś we mnie strzela. To znowu... Znowu te bandyctwo elfie. Żeglarz nefrytowych wód. Kogo? Ojejku, zaatakowali ją. Musimy ją bronić. Znaleźliśmy trzy amulety. Tu gdzieś były schowane. Dobrze, całe szczęście. Teraz będziemy musieli je odnieść do drwali. Dla drwali, bo one były trzy naładowane amulet, amulety dla drwali. Elfi bandyto. Zanieś robaki mojemu bratu, już pewnie czeka. Ty naprawdę ja mam zanieść jakieś robaki? O czym oni mówią ci ludzie? <laughs> Robaki! Ja mam nosić robaki! No nie, no to jest normalnie. A to co? Co to za stwory chodzą jakieś dziwne. Zanieś robaki mojemu bratu, już pewnie czeka. <laughs> Niesamowite. To może jakiś szyfr był. O, mały paszczak. Mały paszczak. Padł. To co za jeden.
Coś tu się świeciło. O! Się świeciło, no ale nic, nic cennego. Serafinko, gdzie jedziemy teraz? Ktoś cię goni chyba. Ten cię goni. O, dostał, dobra. Serafinka jedzie tu w te krzaki. Dobrze. Co tu jest? To jest taka wioska goblinów. Oni dorwali jakąś krowę, zjedli ją, mieli olbrzymią ucztę w całej wiosce. Serafinka, gdzie jesteś? Tu. Mostek jest, przejadę, dobra. Uo, na drugą stronę. U, pokonała wszystkie wilki, nieźle. Ale wyskoczył z tej gęstej trawy. Co za wilki. Zajmę się tym. Dostał. Dobra. Dostał, dobra. Wjeżdżamy do... chyba do osiedla drwali. Tak, to jest osiedle drwali. Oddamy amulety. Mhm. Wykonano misję. Zaginione amulety. No i bardzo dobrze. Zobaczymy, co tu mają na sprzedaż. Może mają jakieś fajne klejnoty do wkucia. To wkuję, bo bardzo lubię wkuwać rzeczy. Hmm, nic nowego. Bezlitosna obrączka. Sprzedamy. Krepy. Gdzie Serafinka poleciała? Tu jest, dobra. Ten normalnie piłuje w nocy. Piłuje tutaj drewno. Żaguje. No co za człowiek, muszę go zobaczyć. No, przepraszam, że przerwałem pracę. Nie, tylko przejeżdżałem. Możesz dalej piłować. Tak, no, piłuj. Co on robi?
A, piłuję wzdłuż. Hmm, fajnie piłuję. <laughs> Trochę obok. Gdzie Serafinka jest znowu? Zgubiłem ją. Moją panią zgubiłem, no. Mm. Tu jestem ja. Tu jest Serafinka. Jedziemy, jedziemy, jedziemy tędy. Szybko, szybko. To jest bandyctwo na drogach.
And once more the guard is victorious.
Ty pan... bandyto. Ci dam napadać niewinnych ludzi. Nie, tu nie, tu nie, tu nie. Przeniesiemy się w sposób magiczny czarem. Szy- szybkim przeskokiem. O, dobra. O, jest Serafinka, dobra. Wilk ją goni. To jakiś taki... To jakiś czarny wilk. Dobrze, jeszcze raz. O, dostał, dobra. A, gdzie my jesteśmy? Nad jakimś brzegiem. Jakaś skarpa, ale tu urwisko jest. Bandyta. Wysoki elf.
Don't make me laugh.
No to są ci w chustkach.
Well, I won't anyway.
Masz. I w chustce nie wolno chodzić na imprezy sportowe. O, wilki się znowu pokazały. O, odejdźcie od Serafinki. Ja wam dam. O, właśnie, tak jest. Ja wam dam gonić niewinnych ludzi, bandyci. Zejdź z mostku, uch ty, wilczy pomiocie. Och!
Didn't they teach you anything?
Nic się nie chcą nauczyć, nic. Dobra. Jedziemy za Serafinką. Ma tutaj, tak? Czy znowu się pogubiłem? Nie, dobrze. Jest. Dobra. Walczy. Z wilkiem. Drugi wilk. Bandyctwo na mnie napadło. O ja, ale mnie napadli.
Wilku, padaj w końcu. O! A tu sobie jeden kolega łowi ryby. Ciekawe, czy tu biorą. O! Ciekawe, czy tu dobrze biorą. Tu można sobie usiąść latem i połowić ryby. Fajne miejsce.
Hello there.
Hello. Dobra, dobra, znowu zgubiłem Serafinkę, no. Gdzie ona jest? Tu jestem ja. <gasps> Aż tutaj, daleko stąd. Idziemy do niej. Trzeba będzie znowu ją bronić, bo ona zawsze lubi tępić wiele bandytów.
Take that!
No i ja, lecą na mnie. Masz od młota, giń od młota.
The ranks are thinning out.
Gincie od młota. No, musiałem wypić aż napój leczący, tak mnie, tak mnie poderżnęli tymi swoimi kozikami. Serafinka tutaj gdzieś walczy. Już jadę. Gdzie jesteś? Już jadę. Uuu. Co tu się dzieje? Chyba wystawię moją wieżyczkę obronną.
How do you like the taste of your own blood?
Musiałem się napić napoju normalnie. Nie no, koniec tej zabawy z tymi małymi szczurami. Przywołuję moich pomocników. Zabić ich. Pacyfikować całą wieś. Szkielety załatwić ich. Wszystkich dookoła. O! Gdzie jest Serafinka? Pewno gdzieś walczy samotnie. Ale tu ich jest, no. Hordy, normalnie hordy.
To die.
Serafinka tu jest. Lecimy jej pomóc. Ale ich tu jest. Obóz koboldów? To jest jakiś obóz koboldów. Jest Serafinka. O, dobrze. Ale wparowała do obozu koboldów.
My sisters do love you, or rather, your head.
Uuu. Raz, dwa, trzy, cztery. Czterech moich wojowników. Za mną. Wszyscy cztery są, dobra. Zrzuć rogi z głowy, głąbie. Ojej, wpadłem na płot. Gdzie jest Serafinka znowu? Tutaj. Pogubiłem się znowu, no. A nie, idzie, idzie. Tu gdzieś jest. Tu, dobra. To jest obóz goblinów. Załatwić go. Załatwić tych małych. A ten co, nosi flagę na plecach?
I mustn't underestimate this opponent.
To jest... To jest warownia goblinów jakaś chyba. Ach! I zginął na mostku. O, jaki budynek. Idzie moja armia zielonych. Dobrze. A ty co tak biegniesz, bobasku? Uciekł spod młota. No bo uciekł.
Thy will be done.
No gdzie zawracasz teraz, zawracasz? A tak biegłeś przecież. No widzisz. No, nie chcę mi się cię gonić. No, zawrócili nagle. Jestem, Serafinko. Jestem tuż za tobą. O!
Jeden mały biegnie z tyłu. Oraz go na młot wezmę. O, dostał, dobra. Także Serafinka, wojownicza Serafinka przedarła się do obozu goblinów i przeżywamy tutaj różne przygody. Musiałem przywołać, przywołać aż moją arię szkiele, armię szkieletowych wojowników. A resztę tej opowieści zobaczymy być może kiedy indziej, następnym razem. Do widzenia!